Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku Strzelca w czytaniu na lipiec 2024. Moi drodzy, dzisiejsze czytanie rozpoczniemy tradycyjnie od kart wyroczni, później przejdziemy do czytania na miłość dla singli, następnie miłość dla osób w związkach, potem praca, kariera i finanse, a na samym końcu duch i emocje. Moi drodzy, pamiętajcie o tym, że czytania, które są dodawane czy to tutaj, czy na jakąkolwiek inną platformę, są to czytania ogólne i nie zawsze będą odpowiadały Waszej sytuacji. Dlatego warto zerknąć na swój ascendent, znak księżycowy, Wenus, zerknąć po prostu na te umiejscowienia w kosmogramie, bo bardzo możliwe, że będą one bardziej odpowiadały sytuacjom, w jakich się będziecie znajdowali w tym miesiącu. Jak widzicie, czytanie jeszcze jest w formie takiego bardziej podcastu, nagrania głosowego, aniżeli tradycyjnego czytania, jakie zazwyczaj robię tutaj, czyli z obrazem. No ale tak jak mówiłam, w zeszłym miesiącu jestem w trakcie przeprowadzek i tego typu wariacji i mam nadzieję, że naprawdę w sierpniu już będę mogła dla Was nagrać tradycyjne czytanie i się będziemy mogli w jakiś sposób po prostu zobaczyć. A teraz zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o lipiec i karty wyroczni u moich strzelców, więc zobaczmy, co ciekawego mamy dla Was, moi drodzy, jeżeli chodzi o kartę wyroczni na lipiec 2024. Sprawdźmy, jakie mamy karty dla Was, moi drodzy. Zobaczmy, cóż ciekawego mogę Wam tutaj pokazać, powiedzieć. I pojawia nam się wiara, pojawia się też liczba 31. Może jesteście, może macie 31 lat, może urodziliście się 31. Ja wiem, że strzelce to tak jest mała szansa na to, ale może jesteście innym znakiem i po prostu tutaj sprawdzacie swój ascendent. Bardzo możliwe, że jesteście numerologiczną czwórką albo urodziliście się właśnie czwartego, bo 3 i 1 daje nam czwórkę. No ale mamy przede wszystkim właśnie wiarę. I to jest taka wiara, myślę, że w to, co nadejdzie. I tutaj ta postać, która jest pokazana na tej karcie, jest taka właśnie bardzo spokojna, a przynajmniej wygląda, jakby starała się uspokoić. To jest, mogą się pojawić sytuacje w tym tygodniu, które po prostu wytrącą Was z równowagi, nie do końca będą dla Was przyjemne w tym tygodniu, w tym miesiącu nawet, tak? Możliwe, że po prostu będziecie musieli, wiecie, zamknąć oczy, wziąć kilka głębokich wdechów i wydechów i po prostu postarać się uspokoić, postarać się zapanować nad emocjami, bo może tych emocji być bardzo, bardzo dużo, ale miejcie wiarę w to, że to wszystko idzie właśnie w dobrym kierunku, w takim odpowiednim dla Was. Nawet nie to, że takim, jaki sobie gdzieś tam zamarzyliście, ale w takim, w jakim powinno iść. Więc no, wiara w wszechświat, wiara w znaki, więc też możecie zwracać uwagę na różnego rodzaju synchroniczności, na zbieżności, na to, że nie wiem, poprosicie o jakiś znak wszechświat typu, nie wiem, niebieskiego motyla, czy jakiegoś takiego wyjątkowego, coś, co po prostu do Was przemawia. I jest to Wam podsyłane i to Wam naprawdę daje taką dobrą podpowiedź i to, że no jesteście na dobrej ścieżce. Jesteście po prostu na dobrej ścieżce. Trzeba w to wierzyć, <laughs> żeby faktycznie to poczuć. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o miłość. Miłość dla singli spod znaku Strzelca. Sprawdźmy, jak to wygląda u singli spod znaku Strzelca w lipcu 2024. Zobaczmy, co u moich singli. Sprawdźmy, jakie mamy karty dla Was na ten miesiąc. Okej. Pojawia nam się na pewno cesarz, czyli energia barana tutaj, moi drodzy single. Okej, mamy również ósemkę różdżek. Okej, i króla pentakli. Okej, ja tutaj widzę dużo komunikacji i to takiej konkretnej komunikacji. Wydaje mi się, że osoba, z którą będziecie mieć do czynienia albo zaczęliście mieć do czynienia, to jest raczej ktoś, kto jest bardzo bezpośredni, nie owija w bawełnę, nie robi żadnych dodatkowych podchodów, aluzji, nie bawi się w coś takiego. Tutaj tej osobie naprawdę zależy na tym, żeby komunikacja między Wami była właśnie taka szczera, bezpośrednia, bez zbędnych domysłów w tym wszystkim. I to się ceni, to się naprawdę ceni. I po takiej osobie będzie od razu widać, że jest po prostu Wami zainteresowana. To nie jest ktoś, kto daje Wam, nie wiem, sprzeczne sygnały, jakieś mylne znaki. Absolutnie nie. Jeżeli ta osoba jest zainteresowana, to Wy będziecie o tym wiedzieli i będziecie mieli tego taką, wiecie, 100-procentową pewność. Tutaj nie będzie czegoś takiego, że no chyba mu się podobam albo chyba jestem w jej typie. Tu nie ma chyba. Tu jest jestem w jej typie, podobam mu się, czy tam jej się. I myślę, że to w tym wszystkim jest super, bo rzadko kiedy tak to wygląda, prawda? Rzadko kiedy jesteśmy tacy na 100% pewni. A ta osoba daje nam tę pewność. Ta osoba po prostu szczerze mówi, że no słuchaj, no jesteś w moim typie, podobasz mi się, jest coś w tobie i chciałbym czegoś więcej. Ja widzę gdzieś tam przyszłość. I wy nie czujecie się tym przytłoczeni, co też jest bardzo ważne, bo strzelcy to jest dość dynamiczny znak i czasami jak ktoś Wam mówi coś więcej na temat swoich uczuć na dość takim wczesnym etapie możliwości, znajomości, to bardzo możliwe, że Wy no się tak oddalacie od tej osoby, bo czujecie, że to takie bombardowanie trochę miłością, a nie chcecie iść w tym kierunku. A przy tej osobie czujecie się tacy, okej, ale ja tobie wierzę, ale ja wiem, że ty tak chcesz. Więc tu jest ta wiara, która nam się pojawia na samym początku, pojawiła się na samym początku czytania. Wy naprawdę wierzycie w szczere intencje tej osoby. W to, że ta osoba jest po prostu konkretna, bez owijania w bawełnę. I to jest fajne. To uważam, że jest naprawdę fajne uczucie, bo no nie jest to dość tak często spotykane, więc warto je pielęgnować i warto spróbować po prostu tutaj iść w tym kierunku, prawda?
Zobaczmy, jak to wygląda u strzelców, które są już w relacjach. Sprawdźmy, co u moich strzelców w związkach. Zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o strzelców, które już są, o strzelce, które są już w relacjach. I mamy od razu trzy karty, nieźle. Pojawia nam się dziesiątka mieczy, sprawiedliwość i szóstka kielichów. Okej, wy możecie się czuć akurat tutaj w tej relacji tacy czasami przytłoczeni. Przytłoczeni może też zawodowo, bo macie bardzo dużo obowiązków, a chcielibyście spędzić czas ze swoją drugą połówką. Myślę, że to przede wszystkim będzie coś takiego. I myślę, że mogło się to ostatnio zmienić, może w ten sposób, że nie wiem, mieliście nadzieję, że nie wiem, w wakacje będzie mniej roboty, że będziecie mniej pracowali. Wasza połówka też mogła mieć takie nadzieje. Ja tutaj widzę właśnie dużo nadziei w to, że będzie trochę lżej, będzie nam się łatwiej spotykać i spędzać czas razem, a Wy w tym wszystkim nie do końca potraficie znaleźć taki zdrowy umiar, zdrowy balans. Nie wiem, czy to są jakieś względy finansowe, że na coś zbieracie, potrzebujecie tych pieniędzy i bierzecie nadgodziny i staracie się coraz więcej, więcej, więcej. Czy o co dokładnie chodzi, ale nie ma tutaj balansu, nie ma tutaj równowagi pomiędzy właśnie pracą a życiem takim domowym. Więc na to zwróćcie szczególną uwagę, żeby postarać się właśnie znaleźć ten balans, znaleźć tą równowagę, chociażby zmniejszyć dysproporcje, bo to już jest coś. I przepraszam. I pamiętajcie o tym, że no, ta osoba, ona na Was czeka, ale myślę, że też każdy ma swoje limity. W tym wypadku właśnie limity czasowe i limity no takiej cierpliwości, tak? No bo ile można na kogoś czekać, ile można mówić, dobra, okej, to można z tym razem się zobaczymy, może później, może spędzimy inaczej ten weekend. No ale jak cały czas no, odbijamy się od ściany, to tracimy tę cierpliwość. Więc Wy naprawdę tutaj postarajcie się znaleźć tę równowagę, bo możecie bardzo dużo stracić, możecie stracić naprawdę fajną więź, którą stworzyliście z tą osobą. Dlaczego? Dlatego, że macie jeszcze jakiś inny cel. Wszystko musi żyć w jakiejś tam symbiozie, w jakimś balansie i ja tego Wam serdecznie życzę, żebyście po prostu zobaczyli, że no nie wszystko kręci się wokół Waszego życia zawodowego. Oczywiście to czytanie może tyczyć się, nie wiem, jednej, dwóch, trzech osób, nie musi rezonować ze wszystkimi, pamiętajcie. Teraz zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o pracę, karierę, finanse, chociaż to życie miłosne tutaj mocno było nacechowane właśnie takimi sytuacjami zawodowymi, ale zobaczmy, co ciekawego mamy, jeżeli chodzi już stricte o pracę, karierę, finanse. Pojawia nam się słońce.
Pojawia nam się znowu sprawiedliwość, czyli jest ten balans, to musi być zachowane, balans między życiem prywatnym a zawodowym i jeszcze piątka różdżek. Ja tutaj czuję taki wewnętrzny konflikt u Was, że Wy chcielibyście no, mieć ciastko i zjeść ciastko, tak? Pracować dużo i zarabiać dużo, ale też mieć normalne relacje, tak? Żeby te relacje na tym, ze względu na życie zawodowe, intensywne życie zawodowe nie ucierpiały. No i tutaj jest Wam ciężko to tym wszystkim żonglować. Ale przede wszystkim pojawia nam się słońce. Ja to zinterpretuję tak, że to jest taki zwiastun, Boże, dlaczego? Zwiastun urlopu i właśnie wakacji i tego, że będzie coraz lepiej i może po prostu ciśniecie do tego momentu, kiedy będziecie mogli mieć wolne. Staracie się zrobić jak najwięcej, żeby faktycznie wasze później życie prywatne, poza zawodowe było szczęśliwsze i pełniejsze i dlatego chcecie po prostu gdzieś tam teraz porobić bardzo dużo, żeby nie pracować na tych wakacjach. I to jak najbardziej ma sens, to jak najbardziej ma sens, bo no, głęboko wierzycie w to, że jak zrobicie teraz, wypełnicie teraz swoje obowiązki, to później nie będziecie musieli, nie wiem, przeklikiwać czegoś na laptopie, czy myśleć w ogóle o pracy, będąc z rodziną, będąc z przyjaciółmi, z partnerem gdzieś na wyjeździe. I ta żonglerka właśnie pomiędzy życiem prywatnym a życiem zawodowym cały czas tutaj się przewija. I będą momenty, które będą Was no, wprawiały właśnie w takie poczucie stresu i zdenerwowania. I tak jak powiedziałam na samym początku czytania, pamiętajcie o oddechu, pamiętajcie o redukowaniu stresu w momentach, kiedy naprawdę możecie to zrobić, tak? Starajcie się znaleźć te kilka minut, żeby właśnie pomedytować, pooddychać, popracować ze swoim oddechem i po prostu ukoić nerwy, zrobić coś, co ukaja wasze nerwy, pójść na siłownię, pobiegać, zrobić jakiś sport. Sport jest zawsze fajnym ukojeniem naszych nerwów. Więc tak to widzę, moi drodzy. Co się dzieje dzisiaj z moimi literami, nie wiem. Zobaczmy teraz, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o pracę, nie o pracę, tylko o ducha i emocje. Sprawdźmy, co u moich strzelców, jeżeli chodzi o ducha i emocje. Ta sprawiedliwość cały czas mi gdzieś wypada, powiem Wam. Naprawdę tutaj bardzo, bardzo taki wszechogarniający duch sprawiedliwości. Mamy trójkę kielichów, mamy dziewiątkę różdżek i mamy wieżę. I myślę, że ta wieża jest dlatego na samym końcu tego rozkładu, bo kontynuując to, co robicie, to wieża będzie po prostu takim nieuniknionym rezultatem. Więc spróbujcie coś zmienić, spróbujcie właśnie poprzebywać z ludźmi, pospotykać się z osobami, które dają Wam pozytywną energię, bo jest tutaj trójka kielichów, więc Wy potrzebujecie tej energii zewnętrznej. Szczególnie, że bardzo dużo strzelców jest ekstrawertykami, bo strzelec to jest generalnie postrzegany jako taki znak ekstrawertyczny, więc Wy ładujecie swoje baterie właśnie przebywając z innymi. No ale tak jak Mówiłam w poprzednich częściach, że tutaj musi być ten balans, ta równowaga i dlatego pojawia nam się dziewiątka różdżek, że wy potraficie powiedzieć, dobra, stop, już mi starczy. I to jest coś naprawdę fajnego, no bo nie wszyscy potrafią stwierdzić, dobra, no to już mi, no już, no może wystarczy tego spotkania, albo właśnie może potrzebuję chwili dla siebie, dla swoich bliskich. Więc tutaj też się tego w pewien sposób uczycie i do tego też dążycie. Natomiast jeżeli dalej będziecie się zaharowywać i skupiać się tylko i wyłącznie na, myślę, że no jednym zadaniu, tak, albo skupiać się wyłącznie na swojej pracy, to na tym ucierpi wszystko. Nie tylko wasze życie towarzyskie, nie tylko wasze życie miłosne, nie tylko wasze życie też takie zdrowie, tak, ale no też przede wszystkim właśnie wy, tak, i wasz taki dobrostan psychiczny. Więc tutaj potrzeba jest właśnie tej redukcji stresu, tego właśnie odstresowania, odrobiny relaksu, bo niestety, ale zmierzacie w kierunku wykolejenia, zmierzacie w kierunku tej wieży i to może wam po prostu dać taki, no to może być taki zimny kubeł wody na głowę i to nie jest takie, wiecie, przyjemne, jak na przykład w lato zostaniemy oblani wodą, to takie orzeźwiające, to będzie po prostu, no, bardzo, bardzo nieprzyjemna sytuacja, więc trochę zmieniamy kursy, zauważamy rzeczy, które nie powinny się dziać i które możemy zmienić i staramy się faktycznie je pozmieniać. Tak to widzę, moi drodzy. Dajcie znać, czy czytanie dzisiejsze tutaj rezonuje. No życzę Wam wszystkiego, co najpiękniejsze w lipcu. Trzymajcie się ciepło, no i do zobaczenia.